Dobry wieczór, Paweł Seligman, witam w 67. już odcinku Organowego Kwadransa. Szanowni, no przyznam, że planowałem zupełnie coś innego na dzisiejsze spotkanie z wami, ale zasypujecie mnie od 3 czy 4 dni, od kiedy był lata, powiedzmy podstawowy kurs improwizacji dla początkujących, nazwijmy to. Po tym pierwszym odcinku o improwizacji, takim nazwijmy to instruktażowym, dostałem tyle wiadomości. Gdzieś tam na privie, ludzie się tak trochę czają, pod pseudonimami piszą, trochę jakby się wstydzili. Kochani, nie trzeba się niczego wstydzić, można publicznie pytać. Każdy z nas się kiedyś uczył, ja też się kiedyś uczyłem, profesor Gębarski kiedyś też się uczył, profesor Orlow kiedyś gdzieś się uczył, Mozart i Bach też się gdzieś kiedyś uczyli. <laughs> Moi drodzy, więc wy też się uczycie i słusznie. Zresztą inna sprawa, że uczymy się całe życie, ja też się dalej uczę, mam w sobie naprawdę sporo pokory i paradoksalnie im dłużej gram, tym więcej widzę, ile jeszcze nie umiem i co jeszcze mogę poprawić. I w grze, i w improwizacji, i w harmonizacjach pieśni i tak dalej. Ale dobrze, szanowni, dziś improwizacja dla początkujących, odcinek drugi. Przypomnę, że 3 czy 4 odcinki temu był wstęp do improwizacji. Mówiliśmy o tym, żeby nauczyć się porządnie harmonizować w czterogłosie. Celowo gram na razie bez pedału. Oczywiście idealną fakturą jest 3 głosy plus pedał. Ale chociaż ja, szczerze mówiąc, podobnie jak profesor Władysław Szymański, rektor Akademii Muzycznej, z którym kiedyś o tym rozmawiałem, on nie potępia w czambuł tych, którzy grają 4 plus pedał. Bo przecież i w sumie jego argument jest taki bardzo orkiestrowy, jest też kompozytorem przecież pan profesor Szymański. On mówi, że przecież jest coś takiego jak kwintet smyczkowy, tak? Pierwsze skrzypce, drugie, altówka, wiolonczela i kontrabas, który często, no nie zawsze, ale często <laughs> gra oktawę niżej niż wiolonczela, w oktawach równoległych można powiedzieć, więc on nie potępia w czambuł, aczkolwiek oczywiście bardziej przejrzystą fakturą jest 3 plus pedał, tak? Żebyśmy się też dobrze zrozumieli. Chociaż to nie znaczy, że ja nie gram w 5 i 6 głosach, a czasami jak jest Te Deum i dzwonki na Śląsku dzwonią, czy jakieś inne rzeczy typu Gloria, Wielki Czwartek, czy na Wigilii Paschalnej, to gram wręcz ośmiodźwiękami i podwójny pedał, a czasami nawet wręcz melodię <laughs> gram w pedale w oktawach równoległych. Kochani, patenty są różne, ale tak podstawową oczywiście harmonią czterogłosową, podstawowym takim patentem na harmonię czterogłosową w liturgii jest oczywiście 3 plus pedał. Nie 4 plus pedał, tylko mimo wszystko 3 plus pedał. Choć jak mówię, nie potępiam tych, którzy grają 4 plus P, zwłaszcza na początku. Mówiłem też o harmonii, przypomnę Wam, w dwugłosie, czyli właśnie bas plus, takie duo bas plus sopran, sopran plus bas. Przypominam.
Mówiłem o ruchu przeciwnym głosów, żeby nie było kwint równoległych i tak dalej. Ale mówiłem też, że można różne wariacje robić. Na przykład można zrobić tak zwane, jeżeli pamiętacie, bicinium, tak? Czyli na przykład, prawda? O czym się różni duo od bicinium już wiemy. Dwugłos, czterogłos i bicinium. Przypominam, że mówiłem również o tym, czym jest na przykład bas Albertiego. I oprócz tego przypominam, że mówiłem również o takiej formie muzycznej jak pastorale, prawda? Czyli przypomnę rytm różny, ale tempo przede wszystkim 6 ósmych albo 9 albo 12. Trójdzielne w każdym razie. Tutaj oczywiście oprócz nut pedałowych, które się co jakiś czas zmieniają, ale rzadko. Przypomnę, może być dwugłos lub trójgłos w rękach. Może być też więcej, ale na przykład dwa głosy plus pedał i już coś fajnego macie. To są takie proste, nazwijmy to, patenty, które trzeba po prostu zwyczajnie ćwiczyć. Dziś powiemy o kilku innych wariacjach takiej, nazwijmy to, partity barokowej. Powiemy też, czym jest czakona lub passacaglia. I jakieś proste przykłady takiej czakony czy szakony, jak niektórzy mówią, wam podam i pokażę. No i powiem też o jednej bardzo ważnej rzeczy, o której nie powiedziałem ostatnio. Ale wpierw jeszcze odpowiem na jedno pytanie. Ktoś tam pytał ostatnio, mimo że o tym mówiłem już w ostatnim odcinku o improwizacji, gdzie nauczyć się harmonizować? Mówiłem, kochani, choralniki, śpiewniki czterogłosowe, nie śpiewnik z prymką, bo na tym się nie nauczymy harmonizować. Oczywiście grając utwory na fortepianie, na organach, też nabywamy tej umiejętności harmonizacji, prawda? Grając iluś preludiów Buxtehudego, Bacha, grając nawet jakieś, nie wiem, sonatiny na fortepianie najpierw, czy inne utwory, no słyszymy, harmonia klasyczna, barokowa, romantyczna i tak dalej. I nie ma bata, żeby ktoś, przynajmniej średnio zdolny muzycznie, kto zagra, nie wiem, 100 utworów organowych w życiu i, nie wiem, 80 albo 120 fortepianowych, żeby gdzieś mu w głowie, w uszach, w świadomości ta harmonia i w palcach, w rękach też, czy i w nogach, gdzieś nie zauszczknął chociaż trochę z tego patentu jednego, drugiego czy piątego kompozytora. <clears throat> Ale też, tak jak mówię, wszelkiego rodzaju śpiewniki, choralniki czterogłosowe, I stąd się możemy tych patentów też uczyć. Oczywiście są lekcje harmonii. Są lekcje harmonii, ale to często są takie łamigłówki, tu ten głos idzie tu i ten i tu. Natomiast ja uważam, że w polskim szkolnictwie muzycznym za dużo się teoretyzuje mimo wszystko, jeżeli chodzi o lekcje harmonii. Przynajmniej tak kiedyś było, nie wiem jak jest teraz. Chętnie to odszczekam i przeproszę, jeżeli okaże się, że w większości polskich szkół muzycznych już tak nie jest. Ja uważam, że jeżeli mamy się uczyć harmonii, zwłaszcza my organiści, tam musi być więcej praktycznej harmonii, czy jak to się kiedyś mówiło, ćwiczeń z harmonii. To nie może być tylko pisanie, ale ktoś to musi, każde ćwiczenie powinien zagrać i w ogóle musi umieć też grać. Myśmy grali na harmonii, ja nie mówię, że nie. Ale to była jedna lekcja na 4, jedna lekcja na 6, gdzie się grało. Więcej musi być tej praktycznej harmonii w nauce. To tak a propos, odpowiadając na to pytanie kogoś sprzed kilku dni. No dobrze, kochani. Może zanim powiem o kolejnych wariacjach, kolejnych patentach na partytę barokową, może ich być bardzo dużo, powiem Wam o takiej formie, mówiłem, co to jest pastorala, jak można to spróbować harmonizować i jak można spróbować w ogóle zaimprowizować taką formę. Czym jest czakona czy szakona lub pasakalia? To są pokrewne formy. Niektórzy muzykolodzy twierdzą, że wręcz to jest to samo. Pasakalia chyba jest mimo wszystko bardziej rozbudowana niż szakona czy czakona. Ale powiedzmy, że taką czakonę spróbujemy sobie zaimprowizować. I na czym polega czakona czy pasakalia? Mamy temat w pedale, który potem jest podstawą do tego, żeby na tym temacie, cały czas powtarzającym się jak takie swoiste ostinato, na tym temacie budujemy kolejne głosy, kolejne wariacje i tak dalej, i tak dalej. Czyli dla tych, co nie wiedzą, przypomnę, jak wygląda szakona d-moll Pachelbela, którą grałem kiedyś w organowym kwadransie zresztą. Kawałek oczywiście tylko zagrałem, ale i tak dalej. Czyli mamy temat w pedale 2, 3, 2, 3, F, G, A. To jest prosta czakona na pięciu dźwiękach w pedale tak naprawdę. Półnuta z kropką D, półnuta z kropką E, półnuta F, ćwierćnuta G i półnuta z kropką A. I na tym zbudowano utwór, który trwa, nie wiem, 8 minut czy <laughs> 7. Da się? Da się. Spróbujemy z tego demola na razie przejść na C-dur i zrobimy coś podobnego. C, niech będzie też 3 czwarte, D, E, F, G, No i ćwiczymy sobie takie coś w pedale, przegramy sobie drugi raz, żeby sobie zapamiętać, prawda? No i co, próbujemy pierwszą wariację? O, widzicie, też się pomyliłem. <laughs> Próbujemy jeszcze raz. Ale to fajnie, bo ten przykład, jak widzicie, to ja tu nic nie montuję w tym momencie. Ten przykład pokazał, że trzeba takie rzeczy też ćwiczyć. Można zacząć od razu, jak już przerwałem, od dwóch głosów w rękach, ale można też zacząć od jednego głosu i dodawać. Patentów jest bez liku. To zacznę jeszcze raz, tak jak chciałem, czyli od jednego głosu. Oczywiście taką szakonę można spróbować sobie gdzieś, nie wiem, po nabożeństwie czy po mszy zaimprowizować. Jasne, takie rzeczy też się ćwiczy, takie rzeczy też się ćwiczy. Jak widzicie, tu też nic nie było montowane i sam pewnie musiałbym coś w tym utworze jeszcze ulepszyć, żeby być z niego tak porządnie zadowolonym. Ale tak jak pokazuję, ta forma wygląda w ten sposób. Możecie ćwiczyć szakony, tak jak mówię, i w dur, i w moll. Na razie może w ramach kwinty sobie zróbcie takie proste tematy. Kiedyś spróbujemy jakiś trudniejszy temat zapodać, że tak powiem. Na razie prosty temat w obrębie kwinty i na podstawie tego tematu po prostu dokładacie różne wariacje, ornamenty, ozdobniki, różne wartości rytmiczne, więcej głosów, mniej głosów.
A, ważna rzecz, zauważyliście, że w jednej z wariacji wyrzuciłem w cudzysłowie partię pedału i przyszedłem do takiego tematu, no, na wpół ukrytego, prawda? No już wykasowałem rejestrację. I wchodzimy raz. Można takie wariacje robić nawet u Bacha czy u Buxtehudego są miejsca, gdzie pedał na razie, że tak ma fajrant, <laughs> mówiąc po naszemu, a ręce grają same. Można taką wariację też zrobić i ono zawsze uatrakcyjnia utwór. Utwór nie jest taki nudny, namolny, tylko coś się znowu zmienia, coś się tutaj dzieje. No dobrze, kochani, co do partity barokowej wracając, mamy duo, mamy bicinium, mamy Bas Albertiego. Możemy spróbować zrobić trio. Teraz trio, kochani, co do partity barokowej. Oczywiście trio może być typu francuskiego, ale ono jest dość trudne, zwłaszcza dla początkujących. Typu, że mamy na przykład dwa głosy w prawej, jeden w lewej, na różnych manuałach. Pokażę tylko, ale na razie tego się może nie uczmy. I tak dalej. To jest troszkę trudniejsze. Ja proponuję to, co często moim uczniom proponuję. Zróbmy trio nawet w triolach na początek. Trio w jednym manuale, ale zobaczycie, trójgłos jest trudniejszy do zharmonizowania niż dwugłos. <laughs> I w ogóle do tego, żeby... Ci, co zwłaszcza grają długo w kościele, zobaczycie, łatwiej się gra czterogłosem niż trzygłosem. Ale no, spróbujmy. To by było trio, no ale powiedzą, no dobra, harmonizacja tematu w czterogłosie, potem jakieś duo czy bicinium. Nie będzie to zbyt nudne. Właśnie, dlatego ja często proponuję uczniom, żeby zrobić takie trio w triolach na przykład. Urytmizować troszkę temat, prawda? Urytmizować tą melodię prymki z danej pieśni. Czyli na przykład.
Na przykład spróbujemy takie trio, może zadanie dla Was na następny raz. Takie trio w triolach spróbujcie sobie zrobić po prostu. Czyli może tyle na dziś. Kochani, w tym drugim odcinku takim dedykowanym tym początkującym, którzy chcą improwizować. Dalej po pierwsze próbujemy dobrze harmonizować. Po drugie przypominamy sobie harmonizację w czterogłosie i w dwugłosie, czyli jako duo. Przypominamy sobie formę vicinium i basu Albertiego. Oprócz tego próbujemy takie trio w trzy głosie zrobić, prawda? Powiedzmy inna pieśń niech będzie. Czasami jeżeli wejdziemy w jakichś kadencjach, to się nic nie stanie oczywiście. No i przypominam, że jest chacona lub passacaglia do zagrania. Prosta chacona w obrębie kwinty, w dur i w moll. Może tyle na dziś. Kolejne odcinki już na pewno w przyszłym tygodniu. Na pewno nie dzień po dniu, ale macie znowu coś do przetrawienia, do przemyślenia. Będzie za kilka dni kolejny tego typu odcinek, bo widzę, że jest to potrzebne po tym, ile było pytań, wątpliwości i tak dalej. No ja jestem też po tym, żeby, jeżeli ktokolwiek z tego skorzysta, o tyle moje serce będzie się radowało, że komuś pomogłem. Sam się uczę, ale dzięki temu i ucząc innych sam też się uczę. Na czyichś błędach analizuję też swoje nagrania i audio, i wideo i w ten sposób staram się doskonalić. Wy również staracie się doskonalić i przede wszystkim, jak śpiewała... Kto to śpiewał? Nieważne. Peter Gabriel to śpiewał <laughs> ze znakomitą wokalistką z Kate Bush. Don't give up. Nie poddawajcie się, kochani, nigdy się nie poddawajcie. Po prostu ucho do góry, jak coś nie idzie, albo dobrze się przespać, rano znowu wstajecie do pianina czy do organów i ćwiczycie. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia w jutrzejszym organowym kwadransie. Jutro może już coś będzie z literatury <laughs> organowej, a nie tylko już tego typu rzeczy. No ale cieszę się, że dzisiaj kolejny etap tego takiego, nazwijmy to kursu improwizacji był. Do zobaczenia jutro. Dobrej nocy. Dzięki.